Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Miigao i w dzisiejszym materiale powiemy sobie trochę o nadchodzącym specjalnym skinie dla pewnej platformy. A jeszcze szybko, przed przejściem do ogólnego tematu tego oto odcinka, chciałbym was poprosić o zostawienie łapeczki do góry pod tym filmem oraz o subskrypcji z dzwoneczkiem, ponieważ ponad 50% osób, które ogląda moje materiały, nadal nie subskrybuje tego kanału. No i oczywiście pamiętajcie, żeby wpisać unikalny kod twórcy w sklepie z przedmiotami, czyli Miigao2, wszystko bez liczb, a pojawicie się w następnym odcinku, tak jak te osoby tutaj. No a teraz, bez większego przedłużania i przynudzania, zapraszam was do dzisiejszego odcinka, w którym głównie przedstawię wam wszystkie najważniejsze informacje dotyczące pewnego specjalnego skina dla jednej platformy. A więc, jak większość z was naprawdę bardzo i to dosłownie bardzo dobrze wie, w grze Fortnite naprawdę bardzo często pojawiają się różne skiny, które są przeznaczone tylko i wyłącznie na daną platformę. To znaczy, że tylko i wyłącznie ta jedna platforma ma dostęp do tego skina, no i oczywiście można grać tym skinem na innych platformach, jednakże żeby go zdobyć, musicie mieć akurat tą jedną platformę. Przykładami takich skinów są na pewno skiny na specjalne telefony od Samsunga, przykładowo Iconic czy Glow, i to właśnie te dwa skiny były za darmo dla osób, które posiadały właśnie te telefony i grały na nich w Fortnite'a. Jednakże poza tymi dwoma skinami na tą platformę, czyli na telefony, jest jeszcze mnóstwo innych skinów, które były na inne platformy typu Xbox, PlayStation czy nawet na komputery był jeden darmowy skin, czyli Shadow Ruby. Jednakże poza tymi wszystkimi platformami pozostała nam jeszcze jedna, już taka troszeczkę mniej znana platforma, czyli Nintendo, ponieważ Nintendo już niebawem może otrzymać kolejnego, nowego specjalnego skina. A dokładniej w internecie jakiś czas temu pojawiła się kolejna karta skinów, które są tak jakby skinami konceptowymi, stworzonymi przez graczy, no i to właśnie spośród wszystkich tych skinów tylko niektóre zostaną wprowadzone do gry Fortnite. Cała ankieta jest oczywiście wysyłana do poszczególnych osób i dopiero później wycieka ona do internetu, no i to właśnie z takich ankiet dowiadujemy się, jakie skiny niebawem zostaną wprowadzone po prostu do gry Fortnite. Dodam też od razu, że nie wszystkie skiny z takiej ankiety na pewno zostaną wprowadzone do gry, ponieważ nie każdy skin konceptowy trafia do gry Fortnite i jest to zależne tylko i wyłącznie od tego, ile jaki skin będzie miał głosów przez tą daną liczbę osób. Jednakże my zatrzymajmy się dokładnie w tym momencie, ponieważ to właśnie na tej ostatniej ankiecie, która pojawiła się w internecie, również został tam przedstawiony jeden specjalny skin, który prezentuje się naprawdę bardzo ciekawie. A dokładniej mowa tutaj o tym skinie, którego możecie zobaczyć teraz w tle tego oto odcinka. No i oczywiście sama skórka nie wygląda jak zwykły skin, który normalnie znajduje się w grze Fortnite. Jednakże, tak jak już wam mówiłem dosłownie chwilkę temu, skiny, które są przedstawione teraz, są tak jakby skinami konceptowymi, no i zanim zostaną one wprowadzone do gry Fortnite, przejdą jeszcze mnóstwo zmian i innych rzeczy, które po prostu twórcy gry sami mu dodadzą. Jednakże najciekawsze w tym wszystkim jest to, że sama skórka posiada kolorystykę taką samą jak Nintendo, czyli kolory niebieskie, no i oczywiście czerwone. Dwa kluczowe przedmioty, które trzyma oczywiście ta postać, czyli oczywiście te dwa pistolety, które ma w ręku, są w kolorystyce niebieskiej, no i oczywiście czerwonej, no i oczywiście na jej nogach możemy jeszcze zobaczyć dwa paski i jeden to jest właśnie pasek niebieski, a drugi to pasek czerwony.
Dużo osób od razu tutaj stwierdziło, że będzie to nowa skórka w ramach współpracy pomiędzy Fortnite'em a Nintendo Switch. Jak sami dobrze wiecie, z okazji współpracy pomiędzy Fortnite'em a Nintendo w grze już było kilkanaście przedmiotów dla tych osób, no i między innymi były to te dwa skiny, które mogły odebrać tylko osoby na konsoli Nintendo Switch. Jak widać, same dwa poprzednie skiny również prezentowały się naprawdę mega i to dosłownie mega ładnie, a ta skórka, którą możecie zobaczyć teraz w tle tego oto odcinka, jest nadal konceptem, ale już lepszym niż ten, który przedstawiłem wam dosłownie chwilkę temu. Tak więc ta skórka, jeżeli trafiłaby do gry Fortnite, prezentowałaby się mniej więcej w taki oto sposób i prawdopodobnie, i tutaj podkreślam, prawdopodobnie będzie to skin, który będzie za współpracę pomiędzy Fortnite'em a właśnie Nintendo. Czyli jeżeli sama skórka będzie dostępna do zdobycia tylko i wyłącznie z okazji tej współpracy, to żeby ją zdobyć, każda osoba będzie potrzebowała konsolę Nintendo Switch, bądź będzie musiała kupić nowe Nintendo Switch właśnie z tym oto dodatkiem. Jak sami dobrze wiecie, w Fortnite, jeżeli zostają wprowadzone jakieś specjalne skiny z okazji jakiejś współpracy pomiędzy jakąś konsolą a grą, są one wprowadzane albo na zasadzie takiej, że kupujesz jakiś dodatek do konsoli, albo kupujesz nową całą konsolę z dodatkiem do gry. W tym przypadku nie jestem dokładnie pewny, jak to może wyglądać, jednakże na pewno stwierdziłbym tutaj prosto, że gracze będą musieli kupić albo nową konsolę Nintendo z dodatkiem do gry, albo po prostu jakiś gadżet do Nintendo, w którym będzie ta oto skórka. Ten temat jednak nie jest oczywiście do końca pewny, no i oczywiście dodam tutaj od razu, że sam skin może trafić po prostu do sklepu z przedmiotami do kupienia za fałdolce i nie będzie to żadna specjalna skórka dla żadnej platformy z okazji żadnej współpracy. Ten temat nie jest nam obecnie do końca pewny, no i obecnie wszystkie informacje, które przedstawiłem wam do tej pory, są na bazie tego, jak wygląda sama skórka i na bazie tego, co ogólnie pojawiło się w ostatnim czasie w internecie, a głównie to na Twitterze. Tak więc obecnie musimy czekać na więcej informacji odnośnie tego skina, no i co ciekawe, informacje odnośnie tej skórki mogły pojawić się już dzisiaj w godzinach porannych, ponieważ to właśnie dzisiaj do gry powinna zostać wprowadzona aktualizacja 19.10, no i to właśnie po niej mogliśmy, i tutaj podkreślam mogliśmy, ale nie musieliśmy dostać więcej informacji odnośnie tej oto skórki. Dlatego też, tak jak już wam mówiłem na moim wczorajszym czy tam przedwczorajszym filmie, jeżeli chcecie osobny, specjalny film o tej aktualizacji, to teraz w komentarzach pod tym odcinkiem, jak zawsze, napiszcie po prostu update. Dodam też od razu, że odcinek o update'cie już mógł się pojawić na tym kanale, ponieważ nie jestem do końca pewny, kiedy ten odcinek teraz publikuję na kanale, ale to jak to będzie wyglądało dokładnie, to już sami zobaczycie po dacie publikacji tego oto filmu. Oczywiście mogło być też tak, że po tej aktualizacji dostaliśmy teoretycznie wszystkie szczegółowe informacje odnośnie tego skina, ale i tak czy siak wolałem nagrać taki film i tak czy siak go wrzucę na kanał, ponieważ chciałem przedstawić wam wszystkie szczegółowe informacje odnośnie całego tego tematu. Niekoniecznie ta skórka będzie jako współpraca pomiędzy Fortnite'em a Nintendo, no i oczywiście sama kolorystyka może być przypadkowa i po prostu pasowała twórcy tego skina, ale to jak to będzie wyglądało dokładnie, to już sami zobaczymy, jak skórka zostanie wprowadzona do naszej gry.
Oczywiście co do tego, kiedy ten skin dokładnie trafi do gry, tego jeszcze nie wiemy i stawiałbym tutaj, że trafi on do gry jeszcze w tym obecnym rozdziale trzecim sezonu pierwszego, ale tak jak już mówiłem, to jak to będzie wyglądało, dowiemy się dopiero w późniejszym czasie. Na pewno musimy czekać na kolejne aktualizacje, które będą trafiały do gry, ponieważ to właśnie po każdej aktualizacji, która zostaje wprowadzona do gry Fortnite, my dostajemy więcej szczegółowych informacji odnośnie tego, co dowiadujemy się przed tą aktualizacją. A i jak coś, bo zapomniałem powiedzieć o tym wcześniej, to osoby, które napiszą w komentarzu update, poza tym, że niebawem zobaczą odcinek o aktualizacji, to dodatkowo dostaną serduszko w komentarzach pod tym oto odcinkiem. Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące kolejnego specjalnego skina, który już niebawem może pojawić się w grze. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym tematem jak zawsze będę informował was na bieżąco w kolejnych materiałach na kanale, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli macie jakieś ciekawe informacje z świata Fortnite, to dajcie mi znać na Discordzie lub na Instagramie w prywatnej wiadomości. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału. I co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o tym skinie i czy według was ta skórka będzie specjalnym skinem dla osób, które mają tamtą konsolę. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie 18:05 na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!